Dużymi krokami zbliża się święto naszego miasta. W tym roku świętować będziemy dwudziestego czwartego czerwca. Na teraz to, na co na pewno czekacie. Otóż, otóż konkurs, w którym wzięliście udział, wygrała bezapelacyjnie Agnieszka Chylińska i ona też będzie gwiazdą wieczoru koncertu, który właśnie odbędzie się tutaj na placu Sobieskiego. Oprócz Agnieszki Chylińskiej zespół LemON, zespół Pokahontaz, Majka Jeżowska i zespół Audiogram. Ze względu na to, że musimy oszczędzać, świętować będziemy przez jeden dzień, ale koncert będzie zdecydowanie dłuższy. Dziękuję wszystkim sponsorom, którzy, którzy w tym roku również wsparli nas przy organizacji tej imprezy. Dlatego jeśli planujecie kolejne czerwcowe weekendy, musicie dwudziestego czwartego właśnie być tutaj na placu Sobieskiego. Już nie mogę się doczekać, kiedy się spotkamy.